Bierzesz ją, czy mogę sobie wziąć?
No, czekaj, musimy zobaczyć, żebyś tak podzielić fajnie, nie? <laughs> Co masz, kurwa, trzydzieści dwa lata i boisz się ciemności?
Dobra, dobra. Granata dostałem. Mam czarną nogę. Dobra.
O, zajebiście, patrz, masz tutaj cysternę za tym niebieskim od razu.
No, no, no. To jest ta? A, no, no, no. Dobra. Toż to jest. O, a fuck.
Okej.
Ho, ho. Stasza przelutowałeś?
Okay. Właśnie to robię. O Jezus, Helix tylko.
To ja lecę od razu to zaplantować.
No, dobra, ja się osłaniam.
Tylko gdzie ona jest tu?
Na prawo tam.
E, ktoś chyba w budynku?
To ja, po stali. Czy...
Nie, wydawało mi się, że w budynku, ale dobra.
No, ja osłaniam cię.
Może nie zginiemy.
Może.
Oho. Scav sniper.
Mhm.
To tam z góry.
Skryj się za nią.
Leży. O, dostał pestkę.
Dobra, pięknie. Ile sekund?
Dziewięć.
Okej.
Oho.
O kurwa, na hangarach już.
To do nas?
Nie, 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 na hangarach się walą.
Ale blisko, mega.
Bardzo.
Dobra, mi się już zrobiło.
Okej, no to chodź teraz zrobimy może moją. Chodź za ten niebieski płot i tam później na budowę, nie? Do tego, do tej budki.
Dobra. O kurde. Zablokowałem. Żyję.
I za tą bramą na prawo centralnie.
Mhm. Dobra, dobra. Uwaga, gdzieś tu się walą, nie?
Mhm.
Oho!
O kurwa.
Za mną! Granat! Blisko!
Wiem. Ścigają nas chyba.
Strzela do mnie!
Dawaj do mnie tutaj. Biegnij przez te tory i ten.
Nie, nie. Nie, ja nie przebiegnę, bo chyba już są tu. Jestem schowany, jakbyś...
No dobra, to czekaj. Gdzie ty jesteś dokładniej?
Kurde. No, przy ciężarówce. Jak wyjdziesz z drzwi, to przy ciężarówce takiej.
A widzę cię tam, dobra.
I nie wiem, czy mogę przebiec. Jak tam, widzisz ich?
No nie widzę właśnie.
Czekajcie, o. Dobra. Mam wbiec tu do tego budynku, tak? Czy gdzie?
Obok budynku. Zauważysz mnie tam, jak pobiegniesz.
O, gdzie? A, widzę cię.
No widzisz, tutaj skaczę.
Dobra, dobra, biegnę.
Osłaniam. Ciekawe, czy to było do nas właśnie.
O. No, granat pięć centymetrów za mną wybuchł, to chyba do nas.
Aha.
I obok głowy mi później coś przeleciało.
Ekstrakcję mamy na rozdrożu. Dobra, i ruaf może być, nawet na pewno jest. O kurwa, to jest otwarte. Czekaj, to jest ta budka?
Oho, to uważaj.
Ta budka, no.
Tak, tak, tylko uważaj, bo ktoś w środku może. Nie no, raczej już poszedł, tam chyba by nie kampił. Mhm.
Zjebany!
Leży?
Ja pierdolę, nie wiem co on miał za giwerę, hopie, ale...
Brawo. Jednak kampi. Bierzesz ją, czy mogę sobie wziąć?
No, czekaj, musimy zobaczyć, żebyś tak podzielić fajnie, nie? <laughs> Czekaj, yy, dobra, giwerę...
Dobra, dobra.
Giwerę sobie weź, ja biorę hełmik. Yy, I biorę...
Tego A V S-a bierzesz, czy mam brać?
Ja mam trójkę, kurwa, także no, a to jest, czekaj.
To ja wezmę może. Czy, bo to też jest...
Albo no, to ty...
A nie, to jest czwórka, to weź sobie.
No dobra.
Tylko czekaj, tylko sobie magazynki zabiorę.
No, ja biorę te moje, tutaj daję.
Dobra.
Aha, to muszę też wyjebać.
My się podzieliliśmy.
No.
<laughs>
Dobra, okej.
Okej, zobaczę ile ammo. Kurde, z laserem.
Okay. Tam wziąłeś magazynki?
Ja nie mogę. Wziąłem magazynki, wziąłem.
No dobra, dobra.
A co, potrzebujesz?
Nie, tylko tak się upewniam, czy masz.
O, mam. O kurde.
Dobra, to czekaj, to zrobiłem, to teraz muszę wypierdalać na rozdroże chyba, czy poczekamy jeszcze chwilę, tu nie wiem właśnie.
Jak chcesz.
Kurwa, no jak słyszeli nas tu, to mogą się zlecieć. Dobra, wiesz co, ja pójdę pierwszy. Wypierdalamy! Tu mogą być skawy.
Y, ta budka jest tam dalej, na magazynach, nie? Ta moja. Do niej nie idziemy teraz.
E, tak, no. E, właśnie nie wiem, no chyba, że... A co tam musisz zrobić?
No, nie, no lepiej nie. No tam wejść po te dokumenty. O!
Skaw? Dostał?
Leży. Kurde.
Drugi?
O, drugi, uwaga. Zrobiłeś? Nie, przebiega.
Nie? No.
Leży.
Dobrze.
Ale dziwnie się z tego strzela. Czekaj, ten celownik. Kropkę wolę.
On mi jakoś tak, kurwa, głowę tylko drasnął ten gościu, nie wiem co to było. Czy to hełm dingnął, czy co?
Ja mówię, że na pewno nikt nie będzie kampił, nagle słyszę strzały, nie?
No ja to czułem, że tam ktoś będzie.
<laughs>
Tę samą misję robił, co ja.
Hmm.
Na bank.
Nami otworzył ci już.
Dostał skaw?
Leży?
No.
Dobra.
Tylko expik, dobra. No i ciśniemy. Chyba przez most będzie najszybciej tutaj, nie?
Też wezmę szybko.
Chociaż też trochę niebezpiecznie.
Yy, mostem, może dołem, dołem, co?
No to...
Tym dołem.
A, tam przy, od garaży, dobra.
No, no. A nie mamy ruafa?
Ty właśnie, no przecież, no...
Ruafa mamy, chodź, to jest tu.
Może być.
Mamy, mamy. Miałem na sto procent, bez znaku.
Ta, świeci się, dobra, zajebioza, tylko kurwa przeżyć.
To nie. To jest tu. Tak? Czekaj.
Skaw, skaw, no to jest tutaj, tak.
Ej, gdzie to jest?
To jest tu.
Czemu mi nie? Ale nie.
Tam, tam gdzie masz ten czołg, co stoi taki.
Eee, a, dalej. Tam. Dobra, ja w drugą stronę poszedłem. <laughs> Już biegnę. O, strzela. To ty?
A, to rozjebałem skawa. Dobra, ja się ekstraktuję.
Ja już idę.
Kurwa, fastem.
Ja biegnę ulicą, jak coś, żebyś mnie nie odstrzelił.
No dobra. Ja już, mnie już nie ma na mapie. O kurwa.